Dzień dobry, ja dzisiaj we Wrocławiu od rana. Mam dzisiaj odbiór takiej szyny na zęby, więc mam nadzieję, że będę ją nosić. Wróciłam do domu i wszyscy w ogrodzie się ucieszyli, że będzie kawa. Już myśleli, że się nie załapią. Niektórzy z ekspresu z mlekiem, a niektórzy zwykłą sypaną, tak zwaną śmieciuchę, więc jak kto woli. Figa też się cieszy, że przerwa na kawę, tak? To piesek wyjdzie sobie do ogrodu, bo nie będą niczym jeździć teraz. Ale tutaj się zadziało. Ten ogromny rododendron po prawej stronie robi robotę. Ma bardzo dużo kwiatów. Mam nadzieję, że pięknie zakwitnie. Tutaj trzy mniejsze rododendrony białe. To jest magnolia, która była przesadzana z tyłu. Hortensje, rozchodniki. Tutaj platan, a pod platanem w donicy również hortensje. No dzieje się tutaj. Co wy robicie? Kolejną magnolię tu sadzicie? Dzieciaki.